Wiesz, dlaczego bank przy podpisywaniu na przykład umowy kredytu gotówkowego nie powie Ci wszystkich informacji, które powinien? Doskonale wiedzą, że ponad 90% osób, które podpisują kredyty, nie czytają umów kredytowych. Tego, że w umowie kredytowej jest zapis, dana umowa jest zgodna z statutem o kredycie konsumenckim, to i tak bank nalicza Ci za duże koszta kredytowe względem tego, co powinien. Dlaczego? Bo i tak nie czytasz ustawy o kredycie konsumenckim, kodeksu bankowego czy prawa bankowego. Wyobraź sobie, że 96% umów w Polsce po 2011 roku jest błędnie przeliczona, a ty płacisz za duże koszta kredytowe. Wiesz, ile banki zarobiły na naliczaniu za dużych kosztów kredytowych względem tego, co powinny? Umów kredytowych jest kilka milionów w przeciągu 11 lat. Mając dane o analizach, które posiadamy, średnia wartość pozwu sądowego wynosi 37 tysięcy. 37 tysięcy razy 7 milionów to jest tak duża liczba, że nawet by się tutaj nie zmieściła. Teraz w twojej głowie pojawia się myśl, no dobra,